Kochani, właśnie dostaliśmy piękne kartki urodzinowe. Zaraz przeczytamy, co?
Nie umiem
Reakcja na żywo. Ja ci przeczytam. No i duplo! Zaraz pewnie wiedzie, co? Ekstra, już czytam. Pokażcie przód karteczek. Jejku, jaka śliczna, zobaczcie. A ty pokaż. Uuu, z furą. Od Wiktorii. Ekstra.
Dziękujemy za prezenty.
No, piękne życzonka. Bardzo, bardzo serdecznie dziękujemy Wiktorii, tak? I jej mamie Iwonie. Dzień dobry, kochani, w kolejnym dniu. My wczoraj w ogóle byliśmy chyba w jakichś dwóch sklepach, więc teraz Wam pokażę przebitki rzeczy świątecznych, takie wiecie, na szybciutko po prostu, ile mi się udało nagrać. A tutaj Ignaś w świątecznym sweterku.
O, dla kota. Żeby się wdrapywał na choinkę. Tak będzie kot w tym roku tak robił.
Dzień dobry, kochani, witamy Was w kolejnym dniu. Zobaczcie, u nas pada śnieg, znaczy no teraz nie zobaczycie, pada śnieg z deszczem i nie są przetarte szyby. Dawid, mógłbyś?
Nie.
O, może teraz coś zobaczycie, dajcie znać koniecznie, czy u Was spadł śnieg i czy się utrzymuje, czy tak jak u nas niestety od razu topnieje. U nas Stasiu już kolejny raz jest na urodzinkach, też w tym samym miejscu, czyli na kulkach i za godzinkę jedziemy go odebrać, ale teraz skoczymy jeszcze do sklepu, do takiego groszka, który jest właśnie otwarty też w niedzielę.
Wielkanoc jest fajna i pierwszy dzień w miasteczku.
Kochani, kochani, w telewizji puścili Grincha, więc bierzemy się za oglądanie. Herbatka zrobiona. Czekajcie, bo oczywiście już jest syf tutaj, bo każdy sobie swój kubek przyniósł, ale tutaj taka zimowa imbir, cytrynka i miodzik ten z mniszka lekarskiego. No hej, w kolejnym dniu vlogowania. Mamy już poniedziałek, 20 listopada. Stasiu ma dzisiaj swoje szóste urodziny. Poszedł do przedszkola, oczywiście, jak zawsze wziął cukieras, żeby wszystkich poczęstować. Mam nadzieję, że wróci zadowolony, no bo jak wszyscy wrócą już z pracy i w ogóle około godziny 18 będzie miał torcika, więc będziemy dzisiaj tak delikatnie tylko świętować. No wiecie, no bo jak wszyscy kończą tak późno pracę, no to też długo nie będziemy siedzieć, jutro też szkoła, ale torcik, zimowa herbatka jakaś do tego torciku wjedzie, będzie na pewno bardzo przyjemnie i Stasiu będzie się cieszył, że no rodzinka go odwiedziła. Więc tak, Nie czeka mycie podłóg. Już pozmywałam sobie, pościerałam tutaj kurze. Nie miałam dużego bałaganu, więc wiecie, poszło to raz, dwa, 20 minutek i gotowe. No ale podłoga mi jeszcze niestety została. No, więc dzisiaj świętowanie, a jutro lecę do pracy. Strasznie jest ciemno, bo jest szaro, buro i ponuro, no jak to w listopadzie. Już tak będzie, chyba że śnieg spadnie, no to wtedy wiecie, daje ten blask taki po oczach i jest trochę jaśniej. Oczywiście w muminkowym kubku z łyżeczką. Kiedyś sobie wydubię oko. Piję już drugą kawę. Coś mi dzisiaj głowa boli, poszłam, wiecie co, bardzo późno spać, ponieważ oglądaliśmy z Dawidem film, namówił mnie, no i poszłam o 12 w nocy dopiero tam na górę. Jeszcze musiałam łączyć sobie Marzenę i Marka też, co nagrywają na YouTubie i obejrzałam ich vloga, no i poszłam spać, więc to było jakoś przed pierwszą, więc mega późno, no i dzisiaj mnie troszeczkę głowa boli, jestem niewyspana, no ale to moja wina, zawaliłam, niestety. No, co miałam powiedzieć? Aha, słuchajcie, teraz usiądę i po kilka słów po prostu powiem o vlogmasie. No w końcu by już wypadało jakoś to wyjaśnić, jak to będzie wyglądało i w ogóle, no bo już wielkimi krokami zbliżamy się do 1 grudnia, do odliczania do świąt. W ogóle jakoś tak zimno mi jest. Grzeją już kaloryfery, ale jakoś mi się tak zimno zrobiło. Słuchajcie, wiele z Was pisze do mnie, jak tam vlogmasy, że czekacie, jak w tym roku, czy będą. Takich typowo vlogmasów, no niektórych zmartwię, niektórych nie, nie będzie. Po pierwsze, <laughs> mam też teraz pracę i dobra, jeżdżę 2 razy tam w tygodniu do pracy, ale też codziennie pracuję tutaj z domu i w ogóle, no wiecie, dom, praca, dzieci, lekcje. Bałabym się, że tego wszystkiego nie ogarnę i sobie wezmę za dużo na głowę, też będę robiła świeczuszki, więc to też zajmuje naprawdę trochę czasu, zwłaszcza że ja taką każdą jedną małą świeczuszkę, czyli 120 ml, robię każdą osobno, więc no troszeczkę to zajmuje czasu. Po drugie, widziałam, jak się wyświetlały w tamtym roku vlogmasy i natłok tej pracy, którą mam w stosunku do tych wyświetleń, mimo tego, że doceniam każde, wiecie, każdą osobę, która obejrzy, no ale no nie przekłada mi się, wiecie, o co chodzi. Nagrywam, staram się cały dzień, później montuję, tutaj będę miała jeszcze pracę, bla, bla, bla. No i później będę patrzyła na te efekty, że będzie 400 wyświetleń, bo tak było w tamtym roku i chyba nawet 2 lata temu, więc no wybaczcie, ale codziennie nagrywać mi się po prostu też nie opłaca. Za dużo na głowie bym miała. No, więc postaram się nagrywać nie codziennie, może 3, może 2 vlogmasy w tygodniu. Nie wiem, jak to będzie wyglądać, zależy, jak wyrobię się czasowo, to zobaczymy w pierwszym tygodniu vlogmasów.
No ale mam nadzieję, że i tak ze mną będziecie, że będziecie oglądać, że będziecie mnie wspierać, będzie mi ogromnie miło. Pełno będzie vlogmasów pewnie na YouTubie, więc myślę, że jakoś tak mocno nie odczujecie, że tych moich, tak jak kilka lat temu, co były codziennie nagrywane, nie odczujecie, że ich nie ma. No, więc musiałam tutaj wyjaśnić. 2 minuty mi to zajęło, bo wiecie, ja tak zawsze wszystko naokoło, naokoło. No po prostu codziennych vlogmasów w tym roku nie będzie. Krótko i na temat, chociaż się wcześniej rozwodziłam. Zobaczcie, kto tutaj leży. Kto tutaj leży? Kotek jest teraz u góry, ale muszę też zaraz do niego iść, bo rano dostał suchą karmę i teraz troszeczkę mu dam mokrej, no bo już jest godzina jakoś 10, więc taką małą porcję może dostać. Ona uwielbia w ogóle koty. <laughs> Koty są takie śmieszne, tak wymuszają właśnie to jedzenie, ale trzeba naprawdę im dobrze dawkować, najlepiej o tych samych godzinach, wiecie, regularnie, bo też słyszałam, że kotki takie, wiecie, spasione, grubaski, takie słodkie, które można, wiecie, wyprzytulać, wymiziać, no to też krócej żyją. No, więc tutaj trzeba o tą dietę zadbać, prawda, Zarulka? Prawda? Muszę zaraz odkurzyć też kanapę, bo no Zarka wskoczyła. Nie widzicie, a ona trochę na podwórku, trochę w domu, trochę na podwórku, trochę w domu, no i tak nosi, co nie? No, tak nosi. W ogóle tyle moich znajomych jest chętnych na świecę i powiem Wam, że jest mi ogromnie, ogromnie miło. No i teraz tak, powiem Wam taki, <laughs> że ja robiłam dla mamy świecę, robiłam właśnie dla znajomych. No i sama dla siebie nie miałam czasu zrobić świecy, tylko woski i wiecie, tak jakie mi zostały, to sobie odpalałam. Aż w końcu zostało mi trochę wosku i mówię, dobra, zrobię, bo zawsze mama mi dawała recenzję, czy fajna, czy nie, czy wiecie, robić więcej, czy już nie robić tego zapachu, bo jednak mniej czuć i w ogóle. No i zrobiłam sobie czekoladę i powiem Wam, że no nie spodziewałam się, że one aż tak na moim metrażu, no bo ja mam tutaj no dużo, dużo, dużo miejsca, będą tak przepięknie pachniały. Ja schodząc z góry na schodach czułam po prostu wszędzie już czekoladę, więc no to jest naprawdę sztos, żeby taka mała świeczka 120 ml dawała tak przepiękny zapach, to szok. To szok naprawdę. Więc tak teraz znajdę więcej czasu, żeby również dla siebie produkować świece, bo no szczerze, to nie miałam jeszcze tak pachnącej świecy jak ta moja. Jak to jest z moim vlogowaniem? Oczywiście kilka dni się nie odzywałam, a chcę dokończyć tego vloga, żeby Wam wstawić jeszcze w tym tygodniu, czyli... Czekajcie, jutro co jest? To jest czwartek, dopiero jest środa, myślałam, że jutro piątek. Nie, jutro jest czwartek, więc dzisiaj wpadł haul z Shein. Kto jeszcze nie widział, zapraszam serdecznie. A ten vlog, który właśnie teraz oglądacie, jest w czwartek, jak udało mi się wstawić. Pokazywałam Wam biokominek, który odpalę, jak się zrobi ciemno dzisiaj pierwszy raz. Tutaj, jak widzicie, już biopaliwo do kominka jest kupione. Kupiłam też różową zapalarę, żeby, wiecie, można było wyciągnąć i żeby nie taką małą blisko tutaj ognia tego paliwa majstrować, że tak powiem. Więc jest zapalara specjalnie do tego kupiona, jest paliwo, jest kominek. No nie mogę się doczekać, bo wiem, że będzie przepięknie to wyglądało.
Kicia kocia. Kici, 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 kici. Oho. Co ty tam gryziesz? Patrzcie, ona zawsze coś znajdzie. Poza tym jest nakruszone, bo jeszcze nie odkurzałam. Nagrywałam, troszeczkę do pracy tam montowałam. Jeszcze muszę i tak posta wstawić, czy tam rolkę, jeszcze nie wiem do końca, więc no. Co ty tam jesz? Przed chwileczką dałam. Ale tu mamy piachu, ja nie wiem, te dzieciaki to po prostu wchodzą w tych butach, w ogóle wszyscy. Na chwilę, wiecie, do domu ma się buty, na chwilę się <laughs> na chwilę się wchodzi i się wszystko nosi, więc... A! Więc zaraz będę odkurzać. Tak, trzeba się już wziąć do roboty. Prawie wszystko skończyłam, więc teraz czas na sprzątanie. Ale najpierw wyrzucę te jakieś listki. Zobaczcie, jakie ciepłe lody kupiłam dzisiaj chłopcom w sklepie. Tutaj były właśnie zielone, czerwone i takie pomarańczowe albo żółte, już nie pamiętam. Zobaczcie, czekoladkę mają. Kochałam lody ciepłe, jak byłam mała. No teraz bym nie zjadła raczej takiego całego kubeczka, ale no wiem, że się kupowało bardzo często. No i takie lody u nas w sklepie 3,20. Oczywiście są dwa, żeby nie było, tylko jeden wziąłem. O, tutaj bardziej tą czekoladę widać. Kochani, ja tak w pośpiechu się z Wami żegnam. Widzieliście na przebitce, jak wygląda kominek, jest rewelacyjny. Jestem z niego bardzo zadowolona na ten moment, więc ja się z Wami żegnam, kochani. Buziaczki, trzymajcie się, pa pa.